W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Już sześć tygodni trwamy w radości wielkanocnej. Zmartwychwstanie naszego Pana, które wspominamy w każdej mszy świętej, powinno przesłonić wszystkie nasze zmartwienia i smutki. Wielka jest wartość Bożego pocieszenia. Otwórzmy nasze serca przed Bogiem, który przychodzi, aby także w tej Eucharystii napełnić nas radością i nowym życiem. Dzisiaj ostatni dzień Białego Tygodnia. Dzieci dziękują Bogu za Komunię Świętą, za to, że mogły Go przyjąć do swojego serca. I my też dziękujemy za ten dar Eucharystii, za dar Komunii Świętej. Modlimy się w tej mszy świętej w następujących intencjach. Ksiądz Marcin za świętej pamięci Tadeusza Chrzan i rodziców z obu stron. Ksiądz Jan o błogosławieństwo Boże dla członków Stowarzyszenia Krwi Chrystusa i ich rodzin oraz za zmarłych stowarzyszonych i zmarłych z rodzin, a także o powołania kapłańskie i zakonne z naszej parafii. Ja modlę się jako mszę świętą za ofiarę katastrofy smoleńskiej, za ojczyznę i naród polski, intencja od Klubu Gazety Polskiej. Przeprośmy za nasze grzechy, które nas od Boga oddalają. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Cię, Boże, Módlmy się. Prosimy Cię, Boże, niech głoszenie Ewangelii przyniesie światu zbawienie zdobyte przez ofiarę wcielonego Słowa, a Twoje przybrane dzieci niech osiągną nowe życie, zapowiedziane przez Chrystusa, który dał świadectwo prawdzie, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. Kiedy Paweł przebywał w Koryncie, w nocy Pan przemówił do niego w widzeniu. Przestań się lękać, a przemawiaj i nie milcz, bo ja jestem z tobą i nikt nie targnie się na ciebie, aby cię skrzywdzić, dlatego że wiele ludu mam w tym mieście. Pozostał więc i głosił im Słowo Boże przez rok i sześć miesięcy. Kiedy Gallio został prokonsulem Achai, Żydzi jednomyślnie wystąpili przeciw Pawłowi i przyprowadzili go przed sąd. Powiedzieli: ten namawia ludzi, aby czcili Boga niezgodnie z prawem. Gdy Paweł miał już usta otworzyć, Gallio przemówił do Żydów. Gdyby tu chodziło o jakieś przestępstwo albo zły czyn, zająłbym się wami, Żydzi, jak należy, ale gdy spór toczy się o słowa i nazwy i o wasze prawo, rozpatrzcie to sami. Ja nie chcę być sędzią w tych sprawach. I wypędził ich z sądu. A wszyscy Grecy, schwyciwszy przewodniczącego synagogi Sostenesa, bili go przed sądem, lecz Gallio wcale o to nie dbał.
Paweł pozostał jeszcze przez dłuższy czas, potem pożegnał się z braćmi i popłynął do Syrii, a z nim Pryscylia i Akwila. W, kan- w Kankrach ostrzygł głowę, bo złożył taki ślub. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Pan Bóg jest królem całej naszej ziemi. Wszystkie narody klaskajcie w dłonie, radosnym głosem wykrzykujcie Bogu, bo Pan Najwyższy straszliwy jest wielkim królem nad całą ziemią. On nam poddaje narody i ludy rzuca pod nasze stopy. Wybiera nam na dziedzictwo próbę Jakuba, którego miłuje. Bóg wstępuje wśród radosnych okrzyków, Pan wstępuje przy dźwięku trąby. Śpiewajcie psalmy Bogu, śpiewajcie, śpiewajcie Królowi naszemu, śpiewajcie. Alleluja, alleluja, alleluja. Wyszedłem od Ojca i na świat przyszedłem. Znowu opuszczam świat i wracam do Ojca.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, wy będziecie płakać i zawodzić, a świat się będzie weselił. Wy będziecie się smucić, ale smutek wasz zamieni się w radość. Kobieta, gdy rodzi, doznaje smutku, bo przyszła jej godzina. Gdy jednak urodzi dziecię, już nie pamięta o bólu z powodu radości, że się człowiek narodził na świat. Także i wy teraz doznajecie smutku. Znowu jednak was zobaczę i rozraduje się serce wasze, a radości waszej nikt wam nie zdoła odebrać. W owym zaś dniu o nic mnie nie będziecie pytać. Oto słowo Pańskie.
Drogie dzieci, dzisiaj kończymy już ten piękny biały tydzień i dlatego może komuś smutno, że już nie będzie musiał chodzić, czy mógł chodzić w takim białym stroju. Ale nie kończy się nasza przygoda z Panem Jezusem. Pan Jezus mówi nam o tym, że rozraduje się znowu nasze serce, bo zaprasza nas, żebyśmy od jutra już bez tych pięknych strojów, ale codziennie, co tydzień, jak kto woli, a najlepiej w niedzielę przynajmniej, przychodzili do Niego przyjmować Go w Komunii Świętej. Bo Pan Jezus, który do was przyszedł w niedzielę, chce, żeby mógł być z wami. Tak jak powiedział do apostołów, że zostaje z nami. I chce, żebyście przyjmowały Go tutaj w Komunii Świętej w każdą niedzielę. I żeby tak przyjmować Pana Jezusa, to trzeba mieć czyste serce, takie jak te wasze ubrania. Oczywiście to serce możemy oczyszczać zawsze w spowiedzi, w konfesjonale. Pamiętajcie, że od teraz już macie prawo i możliwość się spowiadać. I też pamiętajcie o tym, by czynić to często, nie czekając długo, ale kiedy zdarzy się jakiś poważny, ciężki grzech, to wtedy jak najszybciej do konfesjonału prosić o odpuszczenie grzechu. Bo w naszym życiu jest tak, że mijają te piękne chwile, może te chwile radości z komunii, ale przychodzi ten czas, kiedy możemy Być z Jezusem dalej i kiedy Jezus nas zaprasza już nie w tych białych strojach, ale z czystą duszą, z czystym sercem. I tutaj mamy w naszym ołtarzu świętego Jana Bosko. On miał takiego wychowanka, świętego Dominika Savio, chłopca takiego jak ty. I ten jego wychowanek był taki smutny pewnego dnia. Był taki zasmucony, nie wiedział właściwie, co mu jest. I ksiądz Bosko go pyta, czemu jesteś taki smutny? A Dominik Savio mówi, że chciałbym zostać świętym, ale nie wiem, jak to zrobić. I wtedy Jan Bosko mówi do niego tak, żeby zostać świętym, to musisz spełnić takich kilka warunków. Po pierwsze, musisz być zawsze radosny, czyli cieszyć się zawsze, uśmiechać, umieć się cieszyć, ale nie z powodu zła, tylko z powodu dobra, które czynisz. I ważne, by twoimi przyjaciółmi byli Jezus i Maryja. Tak jak dzisiaj przychodzimy, to modlimy się do Maryi, przyjmujemy Pana Jezusa. I ważne, żebyś dobrze spełniał wszystkie swoje obowiązki, swoje zadania w szkole, czy to w innych miejscach. I Dominik Savio się ucieszył, pomyślał, że bycie świętym to jest jakieś trudne bardzo i rzeczywiście takim świętym został. I my też sobie zapamiętajmy teraz takie trzy właśnie rzeczy. Bądź zawsze radosny, twoimi przyjaciółmi niech będzie Jezus i Maryja i wypełniaj dobrze swoje obowiązki. To jest takie zaproszenie was i nas wszystkich do tego, żebyśmy dalej szli przez życie, mając czyste serce i będąc blisko Boga. I żeby to wszystko jeszcze mogło się pięknie dokonywać, to mamy u nas w parafii takie oratorium, gdzie was zapraszamy. Już tu Filip chodzi, on wam może dużo opowiedzieć. W soboty zawsze gromadzimy się w oratorium od godziny dziesiątej, tak, dobrze mówię, od dziesiątej do czternastej, także zapraszamy w soboty. Tam będzie można jeszcze bardziej pogłębić swoją radość, spotkać się z Jezusem i Maryją i właśnie różne ciekawe rzeczy tam was czekają. Także chłopców i dziewczynki zapraszam do naszego oratorium. Także mimo, że kończy się ten biały tydzień, to pamiętajcie, że Pan Jezus was kocha i chce być w waszych sercach, chce, byście byli Jego przyjaciółmi. A teraz powstańmy, aby wspólnie pomodlić się w intencjach, które mamy w naszych sercach, które pragniemy Bogu przedstawić.
Módlmy się za papieża Franciszka, kardynałów, biskupów i naszych prezbiterów, abyśmy dzięki pasterskiej posłudze i nauczaniu przez Kościół Matkę doszli do domu Ojca. Ciebie prosimy.
Módlmy się za ofiary narodowej tragedii smoleńskiej, delegacji polskiej na czele z prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej Lechem Kaczyńskim w drodze do Katynia na obchody siedemdziesięciolecia ludobójstwa elity narodu polskiego, aby ich danina najwyższa, oddane życie, Bóg Wszechmogący wynagrodził szczęściem wiecznym, a nam dał siły i moc wytrwania w walce o prawdziwie suwerenną Polskę i dochodzenie do prawdy. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o świętość dla polskich rodzin, aby szły drogą nauki papieża, błogosławionego Jana Pawła drugiego Wielkiego, aby budowały swoją przyszłość, idąc odważnie za światłem wiary. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Kto chce być wysłuchanym przez Boga, musi sam pierw Boga wysłuchać. Daj nam, Panie Boże, na czas naszego przejścia przez ziemię zdolność zapomnienia krzywd, czyste sumienie i szczerość myśli. Stwórz w nas serce zdolne kochać bliźnich. Ciebie prosimy.
Módlmy się do Boga, aby dał Polsce rządzących, ludzi sumienia, ludzi prawych, aby prawdziwie, szczerze służyli dobru Ojczyzny, narodu i Kościoła. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Nie może mieć Boga za Ojca, kto nie ma mat- Kościoła za matkę. Módlmy się za nas uczestniczących w tej Eucharystii, abyśmy byli na co dzień świadkami prawdy głoszonej przez pasterzy w Kościele Chrystusowym. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o błogosławieństwo Boże dla członków Stowarzyszenia Krwi Chrystusa i ich rodzin oraz za zmarłych stowarzyszonych i zmarłych z rodzin, a także o powołania kapłańskie i zakonne z naszej parafii. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszych zmarłych, szczególnie świętej pamięci Tadeusza Chrzan i rodziców z obu stron, o radość nieba dla nich. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
I módlmy się za te nasze dzieci, które obchodzą Biały Tydzień, które przyjęły w niedzielę Chrystusa do swojego serca, za ich rodziców, ich chrzestnych, za wychowawców, aby Pan im błogosławił i zawsze mieli czyste serca i umieli przyjmować Jezusa jako przyjaciela, jako brata, jako naszego Pana. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Boże, Ty jesteś Królem całej naszej ziemi, bądź uwielbiony i wysłuchaj prośby, które z ufnością do Ciebie zanosimy przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.